Przywódcy 8 gangów. Każda postać ma swój taki jakby gang. Nie wiem, czy to jakieś mafie japońskie, czy coś tam. Każda z tych postaci ma swój taki indywidualny gang, jest przywódcą gangu. I pewna postać, której niestety nie możemy wybrać, a fajnie by się nią grało, która jest ostatnim przeciwnikiem w grze, zorganizowała turniej. Nie wiem dokładnie, na czym ten turniej ma polegać, czy to jakieś wpływy w mieście, czy coś. Ale ogólnie naprawdę, jeśli chodzi o nawet samą grafikę, no to nie jest aż taka tragiczna jak na tamte czasy. Rzekłbym nawet, że jest dobrze dopracowana. Ilość kombinacji ciosów na pełnej wersji, już to jest emulator, więc nie mogę wam pokazać wszystkiego. Niestety. Ilość kombinacji na pełnej wersji jest naprawdę zdumiewająca.